Siema widzowie, dzisiaj obejrzymy sobie skibidi toilet czterdzieści osiem i y, po- powiem wam kilka sekretów. Oczywiście łapkę w górę dajemy, dafuk boom. I proszę, leci Skibidi helikopter i nagle skacze na niego kamerman i oczywiście wybuchają w ogniu. Yy, ale czekajcie. Mm. Co, co chciałem wam pokazać tutaj na początkowej scenie? A nie, to później. I później wam powiem, dlaczego ten kamerman pewnie przeżył. No, lecą jakieś skibidi toilety, a to jest... To jest jakiś dziwny ten kamerman. Ma jakiś podbródek z kamerą. Czarny ma tą główkę. Wygląda trochę jak ninja. Nazywają go ninją. Dobra. Pan ninja. A my widać po tym kolanie jesteśmy naukowcem, bo wiecie, biały, biały fartuch. No, w tego strzelił. I właśnie, tamten kamerman, jak sobie przewiniemy, to on wybiegł z ognia. I to znaczy, że po prostu on jakby, yy, że mm, kam kamery są odporne na ogień. Tu było jeszcze, że jak strzela z tej broni, to po prawej stronie było widać takiego człowieka agenta, ale teraz nie widać, bo to jest short. No, atakuje ich. Hmm, pokonał.